Ewelina Lisowska przeszła nie lada metamorfozę. Na zdjęciach z wakacji zachwyciła idealną sylwetką. W komentarzach zawrzało, Ewelina Lisowska zaliczyła spektakularne uczestnictwo w jednej z edycji Tańca z Gwiazdami, kiedy odpadła, później została przywrócona do programu i w dodatku koniec końców go wygrała. Co u niej? Teraz ani myśli o pracy. Ewelina Lisowska na wakacjach, wokalistka uwielbia podróżować. Na swoim Instagramie często pokazuje kadry ze swoich wypraw. Nie da się ukryć, że jej celem są zwykle piękne i malownicze ciepłe kraje. Tym razem postawiła na Włochy, a konkretnie na Cascade del Mulino, które szczerze poleciła swoim fanom. Czy warto odwiedzić Cascade del Mulino? Zdecydowanie. Jest to sieć wodospadów, z których wody termalne utworzyły schodki i dziesiątki pomniejszych basenów. Woda jest cieplutka i wcale nie przeszkadzało mi, że dzisiaj termometr wskazywał tylko osiemnaście stopni. Na pewno jeszcze tam wrócę. Fani zachwycają się sylwetką Eweliny Lisowskiej. Pod zdjęciami artystki w bikini pojawiło się wiele komentarzy. Niektóre z nich dotyczyły pięknych widoków, jakie widać w tle. Największą uwagę przykuła jednak sama Ewelina. Internauci zwrócili uwagę na jej figurę, a zachwytom nie było końca. Szacun, taka sylwetka sama nie przychodzi. Syreno piękna, uwielbiam włoskie termy, zazdro, bogini, piękna i zgrabniutka, jesteś boska.